A w dzisiejszym odcinku dokończamy nasz challenge na Road to Glory dwunastogodzinny i trafiamy wymarzoną kartę. Do tego karta dziewięćdziesiąt dziewięć zupełnie za darmo. Omawiamy też nowe tematy w F C dwadzieścia pięć, więc byczki, zostańcie do końca, bo fajne tematy będą poruszane i będę bardzo wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry i dajcie znać w komentarzu, z jakiej ligi na start F C dwadzieścia pięć planujecie zrobić skład. Lecimy z odcinkiem. Mamy od nowej ewolucji, gdzie możecie zgarnąć kartę dziewięćdziesiąt dziewięć całkowicie za darmo. Wystarczy, że wbijecie na elitarny poziom dwa. Ja sobie wziąłem Lisandro Lopeza, czyli samego siebie, i zacząłem ewolucję, gdzie dojdziemy do naprawdę potężnej karty. I tak wygląda w tym momencie mój skład na tym Road to Glory. To jest plus minus ósma godzina całego challenge'u. Jest Cristiano Ronaldo trafiony w poprzednim odcinku, jest też Kante i Kyle'a Walkera też trafiliśmy, który jest prze, prze, przepotężny. No i tak wygląda ten składzik i będziemy walczyć. Będziemy walczyć bardzo mocno, żeby tego Lisandro Lopeza dzisiaj jeszcze skończyć też w odcinku, żeby był dziewięćdziesiąt dziewięć. Dlatego wrzucamy go do pierwszego składu i walczymy. Partnerem kanału jest G dwa A kropka com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam. Wow! Lisandro Lopez! What a crazy boy! Ja cię kręcę! Lisandro! Dobra, moi drodzy, mamy po to. Mamy pika z ikoną, tak. Nie, Alisson! O Boże, bramkarza nie mam teraz, ale dobra. I to jest bardzo ważny moment tego challenge'u, ponieważ to jest konto z pierwszym właścicielem. I w związku z tym my nie możemy sobie kupić tak o bramkarza. Dlatego ten Alisson przepalony w tym S B C o ikonę bardzo, ale to bardzo będzie istotnym elementem w kolejnych minutach tego filmu. No i zobaczmy. Konto Road to Glory dwudziesto-, dwunastogodzinne. Okej. Fatalny pik. Fatalny, bardzo fatalny pik. I bramkarza potrzebujemy, szukamy bramkarza. Wyzerowane konto, tylko po to, żeby kurczę bramkarza tutaj trafić. Let's go. Kolejny pik z ikoną. Okej, no dobra, Zanetti. Zanetti, spoko. Dla, dla tego. Zanetti go wezmę i będę nim grał, no. Nie wiem, co zrobić szczerze teraz. Co ja tu mogę z tym zrobić? I dlatego nie wiem, co zrobić, bo nie mam bramkarza. Po prostu fizycznie nie miałem pozycji golkipera. To znaczy były, wiadomo, jakieś tam, e, overall osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa i no, ale na ten moment FIFA, na ten moment F C dwadzieścia cztery taki bramkarz po prostu nie ma żadnego sensu, bo te karty, które mają dziewięćdziesiąt dziewięć shootingu, no strzał to jest po prostu gol. I dlatego pra-, przepaliłem prawie wszystkie karty, które mogłem na te wymiany osiemdziesiąt dziewięć plus i właśnie to widzicie. I żaden bramkarz przez prawie dwie godziny nie chciał wylecieć. Dosłownie. I za chwilkę zobaczycie, jak to się skończyło.
Ikona G O T G, okej, crazy. S O, Włochy, Maldini? Nie. To pewnie pierwsza to będzie jakieś dziadostwo. Cannavaro, okej. Dwie ikony? O, papo! Oh, holy crap! Holy crap! Ronaldinho Gaucho! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Tak się tworzy historię! To były poszukiwania bramkarza, to były poszukiwania bramkarza i ostatecznie tego bramkarza dalej nie ma, no bo nie będziemy nią grali, ale jest Ronaldinho Gaucho, mój ty cycuszku kochany. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, matko jedyna, jak on wygląda, jak to będzie pięknie chodzić. Och, cudownie. Dobra, bramkarz, kurwa, teraz bramkarz. Albo Nazario, Delumpa Pumpa. Ty, ale dwie ikony G O T G? Mocno. <laughs> Ta psoba. Kurde, Lola Gallardo jakaś tej. Lola, Lola. Nie wiem, co to jest. Zielona karta, jakieś odrzutki. O! To nie wierzę w to, przecież to jest jakieś szczęście, jakieś, no nie wierzę w to, no. No Thibaut Courtois jeszcze na napastniku, no przecież to jest jakiś żart tej. To jest jakiś fucking joke. Jan Oblak, Marc-Andre ter Stegen. Very, very please. Come to Lisandro Lopez team. Not, nothing more, please. Mać. Nie wiem, co mam zrobić. Dramat młodego człowieka, naprawdę. Let's go! dziesięć pików osiemdziesiąt dwa plus. Dobra. Esio, jesteśmy blisko pozycji golkipera. Tam mnie cieszy. Właśnie spadamy w przepaść i wylądowaliśmy w anusowni. Dobra, Casillas. Casillas jest ok. Może nie jakiś mega bestia z, z Tokio, ale git. Ikona Futties, ok. Schweinsteiger. Ikona Futties, ej. Blanc. Wow. Zajebiście, Blanc, Laurent Blanc. Ej, mega spoko. Ja się nie obrażam, że jest Laurent Blanc. Ty, zajebiście. Za Cannavaro czy Walker na prawą obronę i duet y, Blanc, y, y, Blanc, Cannavaro, Esio. Proszę państwa, proszę państwa, proszę państwa, proszę państwa. Lisandro Lopez. Welcome. twenty-nine ninety-nine. Crowd. Crazy Lopez. Lisandro Crazy Lopez. Tak powinno być, ty, tak szczerze. Lisandro Crazy Lopez. Yes, yes, yes. Hello, my boy. Hello. Sześć meczów, wygraj trzy mecze. Dobra, ty, ogień. I co, Futties? Futties. Marcos Llorente! Crazy! Wow! Ej! Come on! What the fuck?
Aha, on kosztuje pięćdziesiąt tysięcy, lol. No i na zakończenie challenge'u mogę wam pokazać, jak wygląda już skład w, na tym koncie Road to Glory, bo troszeczkę się pozmieniało, troszeczkę się potrafiało. Był tutaj przed chwilą jeszcze Iker Casillas, natomiast otworzyliśmy jakoś tam randomowo e, jednego pika z Futisem dziewięćdziesiąt pięć plus, no i mamy też tutaj Oblaka dziewięćdziesiąt sześć. Dodatkowo jest Laurent Blanc, jest Kyle Walker, jest Ruben Dias, też trafiony za nagrodę za FUT Champions, które mogliście oglądać w poprzednim odcinku. Jest także Rolfo na lewą stronę defensywy, trafiona też z, z paczki jakieś osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt, które tak naprawdę w tym momencie są już no limited. E, I jest tutaj Luis Milla dziewięćdziesiąt dziewięć i chciałem wam też po-, powiedzieć o tematach do F C dwadzieścia pięć, które możecie sobie łatwo i przyjemnie ogarnąć. Otóż najważniejszy temat to jest zrobienie poziomu trzydziestego w tym sezonie. Ja na tym koncie R T G będę na pewno, e, aktywnie uczestniczył w sezonie F C dwadzieścia pięć, wi-, więc też tutaj będziemy mieć R T G, dlatego poziom trzydziesty bardzo, bardzo, bardzo polecam sobie dobić, bo wtedy macie paczkę pięć osiemdziesiąt cztery plus. Do tego oprócz, e, oprócz tego jest tutaj też architekt i dzięki temu, że zrobicie architekta, dostaniecie paczkę pięć osiemdziesiąt dwa plus, jak możecie zauważyć na załączonym obrazku. I oprócz jeszcze tego, e, jak przejdziecie sobie do ewolucji, one są w moim klubie, Evolution, dostępne ewolucje, moje ewolucje. E, droga do F C dwadzieścia pięć, ona jest tutaj w, no, w dostępnych ewolucjach, no ja już ją mam użytą, więc nie, e, nie, nie przyaktywuję jej razem z wami. Natomiast, jak możecie zauważyć, ukończ drogę do F C dwadzieścia pięć, aby zdobyć paczkę siedem osiemdziesiąt jeden plus i byczki. Powiem wam szczerze, że jak złapiecie sobie te trzy potężne paczki na start F C dwadzieścia pięć, one są, one będą, e, dostarczone do końca października, z tego co czytałem, albo do dziesiątego października. Już nie pamiętam, jakoś te, te, te wartości mają być, te daty mają być mniej więcej dostępne, bo tutaj nie ma podanego i w architekcie też nie ma tego podanego. Wydaje mi się, że albo do dziesiątego października, albo do końca października, e, to, no to macie naprawdę trzy mocarne paczuszki na start F C dwadzieścia pięć, a to was nic nie kosztuje. Jeśli jeszcze w tym momencie gracie w F C dwadzieścia pięć, to po prostu warto sobie tutaj wejść i naszpącić. I naszpącić i oponentów po prostu, e, na początek F C dwadzieścia pięć będzie łatwiej karać. Tak, e, przynajmniej ja to widzę. Jak widzicie, bilansik jeden do zera, więc w tym odcinku to by było na tyle. Przetestowaliśmy składzik. Trzymajcie się, pa pa.